Dzisiaj wymieniam tą jedną marchewkę aż do Kitsune Peta w Grow a Garden. I mam na to tylko dwadzieścia cztery godziny. Lecz jeżeli mi się nie uda zdobyć tej Kitsune z marchewki dwadzieścia cztery godziny, to będę zmuszony oddać go losowej osobie na serwie. Dlatego zostaw teraz subskrypcję oraz łapeczkę w górę. Zaczynając, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to iść kupić marchewkę. Dlatego idziemy do Seed Shopa, widzowie, i kupujemy marchewkę oraz ją stawiamy. Dobra, stawiamy marchewkę i uwaga, widzę, to będzie ta marchewka, którą będziemy wymieniać od zera, tak naprawdę, no od tej marchewki do Kitsune, czyli najlepszego peta w Grow a Garden. I mamy, dobra, mamy tą marchewkę, widzowie, zobaczcie, to jest właśnie ta marchewka. Sobie ją zaznaczyłem, że to jest ta i ona waży zero przecinek trzydzieści cztery kilograma. Jest dosyć duża w sumie. Teraz wbijamy na publiczny serwer, idziemy się wymieniać. Także jesteśmy na publicznym serwerze. Tutaj mamy naszą marcheweczkę, widzowie, którą chcemy zaraz wymienić. Mam piętnaście trading ticketów, dlatego teraz, widzowie, co? To podejdziemy do jakiegoś typka, powiedzmy, że to na przykład takiego Karena. Dobra, i tradujemy się z nim. Mamy pierwszego trade'a, jestem ciekawy, czy w ogóle odrzuci tego trade'a, czy coś takiego. Dobra, dajemy tą marcheweczkę. Napisałem mu, żeby coś zaoferował po prostu, bo no tą marchewkę wytradujmy po prostu za byle co, dosłownie, za coś po prostu o wiele lepszego, czy no po prostu za coś minimalnie lepszego. Okej, Romanesco nam daje, dobra. Shocked, Glimmering, Ceramic, Romanesco, Prismatic. Dobra, wiecie co, zaakceptujmy to. Ej, dobra, on nam daje to, widzowie, daje nam Romanesco za, widzowie, chyba sto milionów kasy. Dobra, uwaga, czy się uda, czy się uda, widzowie, pierwszy trade'ik. <laughs> Mamy to, dobra, udało się zrobić. Dobra, podziękujmy mu oczywiście, że się udało. I teraz mamy takiego Romanesco, widzowie, zobaczcie, to jest chyba ten Romanesco. Daj mi pieniądze, dam ci, aha. <laughs> Teraz chcę, żebym mu kasę dawał. Tutaj mamy kolejnego gościa, także od razu wysyłamy mu trade'a i spróbujemy teraz tego Romanesco wymienić, widzowie. Dobra, zaakceptował. Dobra, i piszemy to samo, widzowie, żeby po prostu nam cokolwiek lepszego dał. Okej, jakiegoś peta nam dał. Born All, ale nie wiem, czy to jest lepsze od... No dobra, raczej byśmy to wzięli chyba w sumie. Jeszcze mango mi daje tutaj. Mango sześć siedem, <laughs> mango sześć siedem i Barn Owl. Dobra, wiecie co, zaakceptujemy to, bo po prostu będziemy mieli peta, będziemy mieli Born Owla, gość nam dał kilka mango sześć siedem, chyba z sześć siedem mango nam dał i dwa bell peppery, dobra, mamy to. I teraz mamy, widzowie, tego pecika Born Owl. Udało się wymienić go, widzę, to był chyba dokładnie ten, no mam takie dwa, więc powiedzmy, że ten jest nasz oznaczony. Teraz go spróbujemy znowu wymienić, także tutaj jest jakiś gościu, chyba też w ogóle Polak, bo pisze siema Szymek, także wysyłamy mu trade'a. A, skancelował trade'a od razu, X D. No tak, naszym celem jest, widzowie, zdobyć oczywiście Kitsuna. Ja aktualnie Kitsuna nie mam w ekwipunku, ale po tym odcinku, na końcu tego odcinka będziemy mieli, widzowie, jestem tego pewien. Dobra, to jakiś nowy gościu bił na serwer, także ja mu tutaj w sumie wyślę trade'a i zobaczymy, czy coś zaoferuje nam za tego Born Owla. Dobra, zaakceptował, także co, widzowie, dajemy tego Born Owla, uwaga, uwaga. Dobra, daliśmy tego Born Owla, gość nam oferuje jakiegoś mushroma, widzowie, trzydzieści dwa kilo. No powiem wam szczerze, że to się raczej chyba nie opłaca, jakby on daje nam tutaj jakieś ten. Napisałem mu, żeby zaoferował po prostu peta, no bo petami się najlepiej traduje niż jakimiś owocami. No zobaczcie, co mi gość tutaj zaoferuje za kupę, co to w ogóle ma być?
Gościu mi jakieś owoce daje, o co tutaj chodzi? Ja tego nawet nie chcę, ja akceptuję, dobra, ja to canceluję, bo to jest jakiś bezsensowny trade. Tutaj jest jakiś kolejny gościu, to wiecie co, od razu mu też wysyłamy trade'a, widzowie, ja tutaj każdemu będę trade'a teraz wysyłał, żeby po prostu się tylko wymienić tego Barn Owla, bo no jak to wymienimy na coś lepszego, to będzie naprawdę spoko, no bo ten Barn Owl będzie ciężki chyba do wymienienia. Dobra, napisałem mu, żeby coś zaoferował lepszego po prostu z tego Barn Owla, jakiś gościu tutaj Force Mini, zobaczymy, czy coś tutaj da nam. Okej, Spotted Deer, widzowie, wydaje mi się, że to jest, albo nie wiem, czy to jest lepsze, nie, bo to jest Mythical, widzowie. A widzę, bo ten Barn Owl jest jeden i pół procent na niego, okej, dobra, widzę, to ja myślę, że ten pet jest słabszy. Okej, czyli ten pet nie jest taki słaby, o to jest, widzowie, jak prawie ten słon, więc on powinien coś dobrego za niego dostać. Jakiegoś badgera, widzowie, no nie, to jest za słabe, nie, dobra, wiecie co, zmieniamy serwer.
Jeżeli chcesz dostawać powiadomienia, jakie jajka czy jakie rośliny są aktualnie w sklepie, to wbijaj na naszego Discorda, linka masz w opisie. Możesz sobie wybrać na przykład Sugar Apple czy Book Egga tutaj na dole, czy Mythical Egga i jak to będzie w sklepie, to dostaniesz powiadomienie już na naszym Discordzie, link w opisie, wbijaj.
Także zmieniłem publiczny serwer, widzowie, jesteśmy na kolejnym publicznym serwerze, tutaj są jacyś ludzie, więc ja sobie podejdę tutaj do jakiegoś typka, powiedzmy, że do niego sobie podejdźmy i spróbujmy się z nim wymienić za tego Barn Owla. Ja na początku myślałem, że ten Barn Owl tak naprawdę jest słaby, ale okazało się, widzowie, że ten pecik jest naprawdę, no, dosyć rzadki, bo jeden i pół procent to jest dosyć mało. No, akceptuję, dobra, nie, dobra, wywalone w ciebie, gościu. Jeszcze ewentualnie na moim Discordzie piszemy, że wymieniam tego Barn Owla i zobaczymy, czy jakiś widz zechce się ze mną wymienić tutaj z mojego Discorda. Oczywiście linka do niego macie w opisie, zachęcam do wbicia. Dobra, mamy tutaj tradzika kolejnego już, widzowie, także dajemy tego Barn Owla i to prawdopodobnie jest mój widz i jestem ciekawy, czy mój widz coś mi zaoferuje za tego Barn Owla, widzowie. Okej, no skancelował trade'a. Wait, okej, on napisał mi, że on poczekał, także chwilę poczekamy, może nam coś zaoferuje, może tutaj peta odfavorytuje. Okej, on ma dużo tego, takiego dużego pecika, widzowie. Czy on nam da huge peta? Ej, nie gadajcie, że on nam da jakiegoś huge peta. Polar Bear. A, on jest Giant Bean. Eee, no nie wiem. Wiecie co, ja odrzucam tego trade'a, wydaje mi się, że to się nie opłaca. No niestety Barn Owl to jest jeden i pół procent, więc jakby ten pet też jest w miarę dobry. Jakby damy sobie go na chwilę do ogród, zobaczymy, co ten pet dokładnie robi, bo nie pamiętam. Ale tak, on daje tutaj expa bonusowego, expa daje i że pety więcej ważą, coś takiego, więc ten pecik jest nawet dobry, więc wydaje mi się, że możemy naprawdę dostać za niego dobrą ofertę, no ale troszeczkę fart, że nam się udało z marchewki już zdobyć tego peta jeden i pół procent. Ja w ogóle na początku się nie szczaiłem, że to jest to.
Jeżeli chcesz kupić najlepsze pety w Grow a Garden lub inne itemy do Robloxa, to idealnie się składa, bo na stronie Bloxboom z kodem Engie macie dziesięć procent zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż cztery minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy.
Zobaczcie, po prawej tutaj widz mi napisał, że może dać mi Red Foxa z tego Barn Owla. Okej, tutaj mamy kolejny trade, tutaj mamy kolejnego trade'a, dajemy tego Barn Owla i gościu nam daje Dragonfly'a?
Co? E, nie, nie ma szans, że on to zaakceptuje, widzowie. Dragonfly'a za Barn Owla nie ma szans. To jeszcze jest szok, dziesięć kilo. Dobra, skancelował trade'a tutaj widz. I znowu on tutaj wysyłał nam trade'a, więc jeszcze raz zobaczmy jego ofertę. I gościu oferuje nam koi. Nie, nie wiem, widzowie, tak szczerze to się chyba nie opłaca. Wydaje mi się, że no serio możemy coś dostać dobrego z tego Born Owla, jakby to spet jeden i pół procent, kurde no. To musimy coś fajnego dostać. Jakiegoś Red Foxa, może tego Red Foxa weźmiemy w sumie. Okej, gościu oferuje nam Griffina, także myślę, że możemy to w sumie wziąć chyba. Dobra, wiecie co? Weźmiemy tego Griffina w sumie, no to się chyba opłaca, no jeden i pół procent szans, widzowie, a gościu nam daje koi za darmo, nie, nie, ja tego nie chcę, ale dobra, będziemy mieli Griffina, widzowie, nie wiem, czy aktualnie mam Griffina, nie, mam teraz Griffina na koncie. Także dołączyliśmy na prywatny serwer z tym widzem, który chce nam dać e, po prostu Griffina za tego Born Owla, także idziemy się tutaj z nim wymienić, zobaczcie, on ma jakieś w sumie fajne pety, jakiegoś Dragonfly'a tutaj ma i tak dalej, więc spoko. Więc dobra, dajemy mu tego Born Owla, widzowie, jestem w sumie, no z siebie dumny, że mi się udało to wymienić, widzę. Born Owl za Griffina, jeszcze Giant Bean on jest, to na pewno to jest W, widzowie, dobra, no to co, widzowie, będziemy mieli Griffina, spoko, naprawdę udało nam się wymienić, widzowie, dzięki moim widzowie, dziękuję bardzo wam, widzowie, kocham was i mamy Griffina, widzowie, już wam go pokazuję, to jest ten Griffin, no całkiem spory. O, chcę screena, dobra, to może zrobić. Okej, widzowie, jesteśmy aktualnie cztery godziny po zaczęciu tego challenge'u. Zobaczcie, mamy tutaj tego Giant Bean Griffina i teraz będziemy go próbować właśnie wymienić, widzowie. Zostało nam dwadzieścia godzin do skończenia tego challenge'u, zobaczymy, czy to się uda. Zobaczcie, jaki tutaj jest Mimic Octopus duży w ogóle, co jest grane, dobra, ej, to spróbujemy się w sumie z nimi wymienić. Także ja tutaj wysyłam gościowi trade'a i spróbujemy wymienić tego Griffina. Mam nadzieję, że się uda go wymienić. Dobra, jest tutaj ten Griffin, dokładnie tutaj. Hmm, gościu nam daje mm, Rainbow Avocado. Okej, okej, okej. No i to jeszcze jakieś owoce, dobra, to jest jakiś odklejony gościu. Ale tu jest baza Krystiana jakiegoś, to jest prawdopodobnie nie mój widz, chyba że mnie zna. Spróbujemy się z nim wymienić, bo to jest jego duży Mimic Octopus. Zobaczcie, jakie on ma w ogóle duże pety. Kolejny huge pet, co jest tutaj grane, widzowie. Oh my god, dobra. Gościu, akceptuj trade'a, ja się z tą chcę wymienić. Zobaczcie, jakie ma pety chłop. Dobra, nie, no chłop cały czas odrzuca moje trady, widzowie, ja nie wiem, co mam zrobić. Dobra, zmienimy serwer po prostu chyba. Dobra, znalazłem jakiegoś widza na jakimś serwie i spróbujemy my się z nim wymienić. Okej, gościu nam daje T-Rexa. Zobaczcie, widzowie, gościu nam oferuje T-Rexa, czy gościu, no widz, który jest e, z mutacją Tiny, ale nie wiem, czy on to zaakceptuje, wiecie? Jakby spróbujmy to zaakceptować, nie wiem, czy on to będzie chciał, wydaje mi się, że chyba niezbyt, bo T-Rex jest chyba lepszym petem, mi się wydaje. No ale ma mutację Giant Bean ten Griffin. Dobra, jeszcze raz się z nim wymieniamy, bo tutaj odrzucił trade'a i gościu oferuje mi Space Squirrela. Wiecie co, widzowie? E, nie, nie, Space Squirrel był do zdobycia chyba tutaj dokładnie. Tym czymś chyba dokładnie. A, to, to się nie opłaca, widzowie, tego trade'a robić z tym Space Squirrelem, no raczej nie. Jeszcze z T-Rexem, okej, ale tak to no lipa. Ale tutaj jeszcze jest jakiś gościu, więc może z nim się wymienimy. Poczekajcie, wymienimy się z tym P W, P V, ale przecież. Aha, dobra, bo to jest mój widz, ten P V, okej, dobra. Spróbujemy się z tym P V wymienić. Poczekajcie, zobaczcie, co oni tutaj piszą na czacie. Trzy gryfiny za Griffina. Okej, spróbujemy się wymienić. Czekajcie, dajemy mu Griffina, ale nie rozumiem, o co tutaj chodzi. Czy gościu chce mi dać za jednego Griffina trzy Griffiny? <laughs> Co?
Goście chce mi dać trzy gryfiny za jednego gryfina. No okej, dobra, nie wnikam, widzę, co tutaj się dzieje. To jest totalnie głupie, widzowie, ale dobra, wiecie co, zaakceptujmy to, widzowie. Ja nie mogę. Jeszcze jeden Q i kasę mi daje. <laughs> Nie wierzę, co jest grane, widzowie. Ja nie mogę. Dobra, teraz mamy trzy gryfiny, widzowie. Zobaczcie, mamy trzy gryfiny, yo. To piszemy teraz na moim Discordzie, że wymieniam trzy gryfiny i zaraz zobaczymy, czy dostaniemy jakąś ofertę. Także dobra, widzowie, udało mi się znaleźć kupca, który kupi od nas właśnie, widzowie, Giant Bean Gryfina za Lobster Golda. Jakby zawsze coś, więc idziemy od razu robić tego trade'a, nie przedłużajmy. Zobaczcie, to jest Lobster Thermidor z Golden Mutacją. Za Gryfina Giant Bean myślę, że to się nawet opłaca, także od razu akceptujmy to e, i po prostu bez e, przedłużania po prostu akceptujemy i mamy kolejnego peta, po prostu elegancko. I widzowie, dobra, robimy kolejny trade, tym razem Griffin, widzowie, za Mimic Octopusa. Bardzo mi się to opłaca, mi się wydaje. Mimic Octopus na pewno jest lepszym petem i mam trochę farta. Oczywiście się traduję z widzami, no bo tak jest po prostu najłatwiej mi zrobić ten challenge. Minęło już dosyć troszeczkę czasu, nie będę ukrywał, widzowie, ja już tutaj mu wysłałem trade'a. Tego swojego rakuna mam mu pokazać, dobra. I uwaga, widzowie, akceptujemy Griffin za Mimic Octopusa i dobra, mamy to, widzowie, mamy Mimic Octopusa, widzowie, podoba mi się to. Teraz lecimy tradować kolejne lepsze pety. Tutaj jeszcze ktoś chciał mi zaproponować Red Foxa, widzowie, za Griffina, ale czy to, to dalej się nie opłaca. Tutaj jeszcze jakiś Chicken Zombie też, też tutaj był, zobaczcie. I tutaj też jakiś Red Fox siedemdziesiąt trzy H za Barn All, ale to już stare jest. I tutaj za Mimika ktoś chciał mi dać Dragonfly'a też tutaj. Ale teraz, widzowie, co mi się udało ogarnąć za trade'a, to za te moje pety typu właśnie Mimic Octopus e, i po prostu ten Griffin oraz oczywiście Lobster udało mi się zrobić trade'a i to bardzo dobrego. Za Disco Bee Dragonfly'a, tutaj już jest widz, zobaczcie. Tylko nie mam właśnie trading ticketa, więc poczekajcie, ja pójdę właśnie e, po ticketa. Dobra, kupiłem trading ticketa, on tutaj na selu siedzi, dobra, idziemy wysłać, widzowie, trade'a. Także, widzowie, ja daję oczywiście Griffina i dajemy, widzowie, resztę petów, Lobster teraz i, widzowie, Mimic. Jak ja się bardzo cieszę, że nam się udało zrobić tego trade'a. Oh my god, widzowie, już chyba minęło z jakieś dziesięć godzin, naprawdę robię sobie przerwy, czekam, aż ktoś mi coś zaoferuje dobrego. I widzowie, nie wiem, czy ta osoba się zna zbytnio na value, ale mi się to bardzo opłaca. Ja nie mogę, Disco Bee Dragonfly, yo, mamy to, widzowie, dobra, elegancko, widzowie, <laughs> jest, mamy to. I teraz jedyna droga to jest, widzowie, do zdobycia Kitsune. I wam szczerze powiem, gdyby nie to, że ja po prostu traduję się na moim Discordzie, to by mi się tak to nie udało wszystkiego zdobyć, bo dzięki moim widzom i ogólnie dzięki mojemu serwerowi, gdzie tam możecie się tradować, link w opisie, to tam wszystko, widzowie, się odbywa, no i po prostu jestem wdzięczny, bo to mogę się tradować. I dobra, tutaj napisałem, że traduję teraz Disco Bee i Dragonfly'a, oczywiście też znowu na moim Discordzie, także zobaczymy, czy ktoś nam zaoferuje coś. I tutaj jeszcze przy okazji wbiłem na publiczny serwer, więc możemy komuś wysłać trade'a, spróbujmy. Dobra, tutaj chyba jest Royd, czyli również mój chyba widz, albo nie wiem, czy to jest mój widz, bo mam wiele osób znajomych. I dobra, oczywiście dajemy Disco Bee, a czekajcie, gdzie jest moje Disco Bee, halo? Okej, tu jest moje Disco Bee i tutaj będzie mój Dragonfly, dobra.
Zaoferuj napisałem, czekamy na ofertę. Mogę zaoferować za Disco Bee Dragonfly Rainbow. Okej, tutaj ofertę taką mamy. Tutaj ma Lobster za Dragonfly, to nie opłaca się. Dam ci Rainbow T-Rex za Dragonfly lub Disco Bee. A tutaj widzowie gościu nam nie oferuje, także ja canceluję tego trade'a, bez sensu czekać. Dobra, chyba się uda zdobyć Dragonfly, czy Rainbow T-Rexa za Dragonfly'a, okej. Dobra, to go dodajemy teraz do znajomych, widzowie. Add tutaj leci. Dobra, jesteśmy na serwerze z tym oto widzem, którego wymienimy Dragonfly'a, widzowie, na Rainbow T-Rexa. Oh my god, ale to jest w sumie dobry trade, tak szczerze. Dobra, trading ticket i wysyłamy mu trade'ika, widzowie. A, okej, dobra. On mi wysłał trade'a i my, widzowie, dajemy tego Dragonfly'a. Dobra, Dragonfly za T-Rexa Rainbow. Oh my god, dobra, akceptujemy to, widzowie. I mamy to, dobra, T-Rex Rainbow, dobra. Dzięki bardzo, ja nie mogę, zobaczcie, T-Rex Rainbow. Widzowie, udało się, zdobyliśmy tego Rainbow T-Rexa, zobaczcie, no wygląda dosyć ładnie, zobaczcie, widzowie, jak tutaj jest, e, no jest o wiele lepszy ten T-Rex, nie, więc naprawdę spoko. I co jest? Witam, daje Mimic Octopusa jeszcze od Kuby, dziękuję bardzo. Pozdrawiam oczywiście kolejnego widza i tutaj gościu ma trade'a, się nasz widz, więc też wyślemy trade'a, więc niech zaoferuje tą ofertę. My tutaj mamy teraz T-Rexa Rainbow, widzowie, i mamy też, widzowie, również tego drugiego Mimic Octopusa, którego dostaliśmy i tutaj dostajemy taką ofertę, zobaczcie, widzowie. O, dosyć słaba, ja to od razu skanceluję i teraz szukamy kogoś z Kitsune. Także, widzowie, to jest chyba oficjalny moment, w którym wymienimy właśnie T-Rexa nasze pety. Czekajcie, gdzie jest mój pet? A, poczekajcie, bo ja go mam na farmie, widzę, poczekajcie, bo ja mam tego T-Rexa na farmie, musimy go zabrać, musimy wziąć wszystkie peciki. Zobaczcie, widzowie, on tam właśnie już trzyma tego Kitsune, także my teraz, widzowie, dodajemy nasze peciki. Oczywiście dodajemy, widzowie, Rainbow T-Rexa oraz, widzowie, no, Mimic Octopusa, tego co dostaliśmy od widza, oraz Disco Bee. Zgodził się na to, nie wiem, czy to się opłaca, wydaje mi się, że Kitsune jest lepsza, ale mamy to, widzowie, udało się w końcu, widzowie. Chyba, no, zajęło mi to jakieś dwanaście godzin, strzelam, no tak naprawdę cały dzień, widzowie, się tradowałem. Także <laughs> mamy to Kitsune, jest, mamy to, widzowie, udało się, widzowie. Dobra, stawiamy od razu na gardenie naszym, widzowie, i przypomnijmy sobie, co nasze Kitsune robiło. Oczywiście kradło i robiło mutację Chakra oraz Foxfire Chakra. Mamy, widzowie, udało się zdobyć Kitsune, także jeżeli wy chcecie, żebym wam rozdał to Kitsune, zostawcie teraz subskrypcję, łapeczkę w górę oraz komentarz i wylosuję losowej osobie, która po prostu oglądała ten odcinek do tego momentu. Ja spadam, no i elo.